Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w Na Zdrowie T V. Ja nazywam się Tomasz Słodki, a w studiu witam mojego gościa, doktor nauk medycznych Piotr Niedziałkowski, Centrum Estetyki Medycznej. Witam, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj będziemy troszkę mówili o różnych czynnikach, które wpływają na to, że po prostu wyglądamy lepiej i się wolniej starzejemy. Od czego to wszystko zależy, że się wolniej starzejemy i na przykład wyglądamy lepiej niż nasi rówieśnicy w tym samym wieku?
Od trzech czynników. Starzenie, tak generalizując, można powiedzieć, że od trzech czynników. Od genetyki, która uważam, że jest ważna, ale nie możemy za bardzo z nią zrobić, nie możemy zmienić genów, które dostaliśmy, ale możemy ich zmienić ekspresję, czyli to, jak na nie wpływamy i co one każą produkować organizmowi. Druga rzecz, od stylu życia i od czynników zewnętrznych.
To troszkę o tym porozmawiajmy, ale zacznijmy od tego, czym jest mitochondria. Co to jest?
To medycyna mitochondrialna to jest mm, najnowsza gałąź medycyny zajmująca się organelami, które występują w komórce, w większości komórek. I jest to organelle, które produkuje energię dla komórki. Kiedyś to było oddzielne, oddzielne organellum, miliardy lat temu, które produkowało energię. No i z tej energii korzystały komórki, ale one potem się zeszły we dwie razem i teraz jest w naszych komórkach. I teraz każdy z nas dostał od mamy, tylko mama przekazuje yy, mitochondria, więc do kobiet się zwracam, dbajcie o swoje zdrowie, jak jesteście w ciąży, bo przekazujecie dzieciom ogromny potencjał. Yy, I w zależności od tego, jak pracują mitochondria, to wszystko wpływa na nasze samopoczucie, na wygląd, na starzenie, na choroby. Mitochondria mają własne D N A, które ulega mutacjom też przez zły tryb życia i czynniki środowiskowe. Więc możemy zniszczyć mitochondria, ale możemy też, jak nawet mamy nie za bardzo działające mitochondria, możemy poprawić ich działanie. Możemy też zbadać mitochondria. Ja współpracuję z laboratorium, w Niem- które jest w Niemczech i badamy mitochondria. Badamy stres oksydacyjny, badamy odżywienie. Więc
I jak to te mitochondria wpływają na ten nasz lepszy wygląd?
jeżeli dowiedziono, że osoby, które szybciej się starzeją, mają gorzej działające mitochondria. Hmm. Mają więcej mutacji w mitochondriach, więcej wolnych rodników. Jak gorzej działa mitochondrium, no to więcej wolnych rodników się tworzy, a wolne rodniki powodują szybsze starzenie się skóry, ale też powodują miażdżycę, gorsze ukrwienie.
Czyli co, znów dieta, tak?
Dieta, stres, czynniki toksyczne, przewlekłe infekcje.
Leki, za dużo suplementów źle dobranych, to wszystko wpływa.
A mikrokrążenie jak jest ważne dla nas?
Gdybyśmy mogli poprawić mikrokrążenie, a mówimy o tym na takich bardzo drobnych już naczynkach dochodzących na przykład do skóry yy, czy w pobliżu komórek, to dlaczego o tym mówię? Dlatego, że te naczynka pierwsze yy, są zniszczone, jeżeli cokolwiek się źle złego dzieje w organizmie. Jeżeli mamy podwyższoną homocysteinę, jeżeli mamy cukier podwyższony, to te naczynka, te mikrokrążenie ulega zamknięciu. A jak zamknięciu ulega, to nie dochodzą czynniki odżywcze i utlenowanie. Jak jest niedotlenienie tkanek, komórek, to jest stres oksydacyjny, i, a to powoduje przewlekłe zapalenie. A przewlekłe zapalenie skraca życie, więc i powoduje szybsze starzenie. Więc gdybyśmy poprawili mikrokrążenie, to pewnie wydłużyliśmy, wydłużylibyśmy życie ludzi o kilka, kilkanaście lat i poprawilibyśmy yy, yy, jakość skóry. Bo co my robimy z zabiegami medycyny estetycznej? Poprawiamy mikrokrążenie.
Mhm. Czyli to o to chodzi w tym wszystkim, tak?
Pośrednio też. Tak. Jeżeli jest gorsze krążenie, zanika tkanka tłuszczowa też na twarzy. Ta, która akurat na twarzy jest ważna, bo nam podtrzymuje tutaj wszystko i też dostarcza, bo jest dobrze ukrwiona, dostarcza odżywienie i dotlenowanie.
Która jest ważna na to, żeby dobrze twarz wyglądała, tak? A jeśli chodzi o układ odpornościowy, czy mógłbyś pokrótce powiedzieć, jak on działa w naszym organizmie i, i co robi?
Układ odpornościowy uczestniczy w każdej minucie, w każdej sekundzie naszego życia, we wszystkich procesach. Nie ma procesu, w którym nie uczestniczy układ odpornościowy. I układ odpornościowy, jeżeli on jest w równowadze, to znaczy reaguje wtedy, kiedy trzeba zapaleniem i wygasza zapalenie, kiedy trzeba i dosyć szybko. Jeżeli nie potrafi wygasić zapalenia, to będą powstawały blizny, będą powstawały powikłania, jeżeli rana się długo goi. Czyli jeżeli będziemy wykonywali zabiegi dosyć często i nie poczekamy na wygojenie, będziemy mieli zwłóknienie albo bliznę. Blizna jest też zwłóknieniem. Natomiast jeżeli u człowieka, nawet nie wiemy, może być pobudzony układ immunologiczny bardzo cały czas i tutaj mamy autoimmunologię, alergię, wszelkie nadwrażliwości, albo może być osłabiony. I tutaj mamy pacjentów, którzy mają częste infekcje, albo mają na przykład nowotwory. Zawsze układ pobudzony będzie kiedyś osłabiony, więc
Czy, czy, czyli, żebym dobrze zrozumiał, układ odpornościowy, jeśli y, nie zwalczy czegoś, co tam się w organizmie...
jest cały czas pobudzony i cały czas wytwarza substancje, które, cytokiny, które ten stan podtrzymują, a to powoduje wyniszczenie organizmu, szybsze starzenie, rozkład kolagenu, elastyny.
Aha.
Podobnie jak przewlekły stres, wysoki kortyzol. Też wysoki kortyzol powoduje podobnie. Natomiast układ odpornościowy, te wszystkie cytokiny powodują, że osoby, które mają przewlekłe zapalenie, często chudną z mięśni, czyli mają nowotwór, też chudną, bo nowotwór też potrzebuje dużo energii, ale też jest gorsze, ten układ immunologiczny potrzebuje energii, on ciągle je.
Jeżeli nie dostarczymy, na przykład, jeżeli nie dostarczymy jedzenia, to ten układ staje się słaby. I teraz, jeżeli mamy osoby, które prowadzą bardzo długie głodówki, dwu-, trzytygodniowe, to trochę robią krzywdę, moim zdaniem, dla układowi immunologicznemu, bo on potrzebuje do prawidłowej pracy odpowiedniego odżywienia. Najwięcej układu immunologicznego jest w skórze. Skóra jest ogromnym pokładem układu immunologicznego. To jest pierwsza linia obrony.
Hmm. A jeszcze o te głodówki zapytam, ale to co znaczy, że w ogóle głodówki są złe?
Nie, głodówki krótkotrwałe są okej.
I to rzeczywiście jest tak, że organizm zaczyna zjadać te choroby, które się tam gdzieś zagnieździły?
Nie wydaje mi się, ale na pewno takie głodówki powodują, że schodzimy z tkanki tłuszczowej.
Mhm.
I, a tkanka tłuszczowa jest prozapalna.
No ale co, jak...
Nie, nie dla wszystkich głodówki są dobre.
Bo ja słyszałem o tym, że gdzieś czytałem, że jak po tam, nie wiem, siedemdziesiąt dwie godziny jak nie jemy, to... Yy...
Były takie badania nad, nad autofagią, że wtedy, że, że wtedy komórki te, które są nieprawidłowe, zostają zjadane przez komórki, które są prawidłowe.
Autofagia, tak. Mhm.
Natomiast to też nie leczy. Pamiętajmy o tym, że układ immunologiczny potrzebuje energii, potrzebuje energii z jedzenia, więc jeżeli będziemy głodować, a mamy jakiś problem immunologiczny, to układ immunologiczny przez to nie rozwiąże tego problemu.
Mhm.
Dla jednego głodówka będzie dłuższa, będzie lepsza, chociaż uważam, że nie są dobre, dla innego krótsza. Czasami wystarczy raz w tygodniu i to będzie wystarczające do tego, żeby zdrowo żyć. A można sobie zrobić intermittent fasting w ciągu dnia.
I zalecasz takie rzeczy?
Jak najbardziej. My jemy dziesięć razy za dużo, więc jeżeli, jeżeli będziemy jeść mniej, to będzie to naprawdę dobre. Nawet kiedy jemy częściej, to jedzmy mniej i dobrej jakości jedzenie.
A jeśli chodzi o czynniki środowiskowe, to yy, jakie czynniki środowiskowe najbardziej uszkadzają komórki naszej skóry?
Najgorszy jest przewlekły stres, czy wewnętrzny niepokój.
Mhm.
To powoduje zwiększony kortyzol, niewydolność kory nadnerczy, wpływa to też na odporność i tacy pacjenci szybciej się starzeją. To jest chyba jeden z głównych czynników, ale później to już mamy z czynników środowiskowych, no to mamy wszelkiego rodzaju toksyny, które są wokół nas, ale też które spożywamy z jedzeniem.
I co te toksyny sobie tak latają w powietrzu?
Wyjdźmy na ulicę, zobaczymy, ile w Warszawie się nawdychamy tego wszystkiego.
To co, to jest na przykład spaliny od samochodów?
Oczywiście, oczywiście. Jest tego mnóstwo. Dlatego, dlatego, ale też toksynami są papierosy, te, które wdychamy, to, co palimy. Nie tylko nikotyna, ale przecież są inne rzeczy, które marihuana i inne rzeczy, które są palone.
Aha.
Wszystko, wszystko, no, no, no jest to jednak dym.
Też, też źle wpływa marihuana, tak? A co, co z tą medyczną marihuaną w takim razie?
Są wskazania do medycznej marihuany, ale coraz więcej badań jest takich, że też ma działania niepożądane, więc trzeba naprawdę mieć to pod kontrolą i dawać tym, co potrzebują.
Bo ona ma swoje działanie jak najbardziej. Nie wylewajmy dziecka z kąpielą, ale też mówię, wszystko ma swoje wskazania i przeciwwskazania.
Ale to, to co, jak mamy tych toksyn tak dużo naokoło nas, to co, jakieś antyoksydanty, jakieś, nie wiem, her- herbatki japońskie?
Powinniśmy dla... Nie wiem, czy herbatki będą akurat dobre, natomiast zestaw minerałów i witamin bardzo dobrze działa. Nasz organizm ma zdolności oczyszczania się, ale w pewnych warunkach, w pewnych granicach i musi mieć zdolność oczyszczania. No jeżeli pijemy alkohol, jeżeli jemy słodkie, jeżeli jesteśmy w stresie, to jak nasza wątroba ma oczyszczać? Będzie miała trudniej.
Bo cały czas będzie musiała pracować, tak?
Bo cały czas, oczywiście, więc będzie musiała się zajmować czymś innym niż powinna. Natomiast jeżeli zaczniemy zdrowo jeść, to wszystkie organy będą dobrze pracowały. Zdrowo, czyli odżywczo. Bardziej odżywczo. Mamy odżywczość i kaloryczność. I wszyscy myślą zawsze o kaloryczności, żeby kalorie dostarczyć.
No tak, ile kalorii, dwieście, tam tysiąc pięćset dziennie, żeby schudnąć i tak dalej, prawda?
Tak, ja... Tak.
Tak ludzie sobie myślą.
Tak, a ja najpierw, ja chciałbym, żeby ludzie jedli odżywczo i dostarczali kalorie, które, które są dostosowane do ich trybu życia. Nie więcej, nawet mogą nieco mniej, ale jeżeli będzie odżywczość bardzo dobra, to komórka, komórki będą potrafiły wytworzyć z tego energię.
Mhm.
No i oczywiście jak zjemy, jeszcze musi dobrze działać układ pokarmowy. Musi być dobre trawienie, czyli enzymy, woda, o której wszyscy zapominają, a następnie wchłanianie, czyli błona śluzowa. Więc y, też badamy błonę śluzową. Jak widzimy w endoskopii, że ona jest fajna, to jeszcze zbadajmy, czy tam nie ma stanu zapalnego. Badanie skału zróbmy. Zobaczmy, czy nie ma białek stanu zapalnego. Jak wyglądają bakterie, które tam pracują. Czy produkują kwas yy, yy, maślan sodu, który jest potrzebny, który działa przeciwzapalnie i poprawia jakość skóry między innymi.
W naszych rozmowach mówiliśmy wiele razy o genach, że geny jakby są przekazywane z pokolenia na pokolenie, ale zawsze możemy te geny trochę modyfikować, że się tak wyrażę, różnymi, te, te które przekażemy dalej, na przykład dobrym trybem życia, to tak jak wspominałeś tam z tą książką kucharską, tak, że możemy...
Tak, tak.
W...
Epigenetyka to jest coś, co możemy zrobić nie zmieniając genów, bo mamy zapis, jaki mamy.
Mhm.
Możemy zmienić ekspresję, czyli możemy pewne geny złe zablokować, a pewne dobre odblokować swoim trybem życia i stylem życia.
Mhm. Czy w takim razie można w jakiś sposób wspomóc regenerację skóry, działając właśnie na te geny i na wszelkie procesy naprawcze w naszym organizmie?
Tak, przede wszystkim nie niszczmy naszych genów, czyli zmniejszmy yy, wolne rodniki, dajmy antyoksydanty. Pamiętajmy o kwasach omega trzy, wielonienasyconych kwasach tłuszczowych, które działają przeciwzapalnie. Znowu nie można ich za dużo brać, bo jak jesteśmy, mamy dużo rodników wolnych i weźmiemy za dużo kwas y, omega trzy, to nam się utleni i będziemy mieć jeszcze więcej wolnych rodników. To wszystko musi być w, w, stosowane w zależności od etapu leczenia, dawkowane. Możemy dawać koenzym Q dziesięć. My też sprawdzamy w gabinecie, sprawdzam koenzym Q dziesięć, czy ktoś ma tyle, co potrzeba, czy nie. I teraz jeżeli...
Jakieś badanie skóry, tak?
Nie, to jest badanie z krwi.
Z krwi, tak? A.
Tak, i, to, i jeżeli ktoś nie ma koenzymu Q dziesięć, to z automatu jego mitochondria nie działają dobrze.
Wystarczy dać koenzym Q dziesięć i ta suplementacja poprawi działanie mitochondriów.
I co to jest y, suplementacja doustna, tak?
To, to, to jest suplementacja doustna, tak. Jest wiele różnych kofaktorów, różnych czynników, które możemy podać, które będą wpływały na, yy, na ekspresję naszych genów. Sama zmiana jedzenia spowoduje, że będziemy szybciej widać zmiany niż w badaniach.
No ciekawe, że mieliśmy rozmawiać o skórze, a tak naprawdę porozmawialiśmy o wszystkim, co na tę skórę wpływa. I to niesamowite.
Nadal rozmawiamy o skórze, tylko że...
Jak, jak wiele czynników jest. To, to wiesz, jestem po prostu po naszych y, całym cyklu rozmów y, zaskoczony z jednej strony, a z drugiej strony też przerażony, ile tak naprawdę różnych czynników y, sami sobie jakby zapodajemy, które wpływają źle na to, jak wyglądamy później.
Tak. Tak. A teraz zobacz, jak ktoś idzie robić zabieg medycyny estetycznej i dostaje od razu zabieg.
Mhm.
Czy to jest fair?
Mhm.
Czy ten zabieg będzie miał taki efekt, jaki byśmy chcieli? Czy on jest podany do ciała, które przyjmie ten zabieg i da radę sobie z tym zabiegiem i da określony efekt? Czy za chwilę ten zabieg nie będzie widoczny? Czy nie będzie powikłań? Mówię, zrobić zabieg to, to jest działanie biznesowe, natomiast ocenić człowieka i dobrać zabiegi to już jest wyższa szkoła.
I z taką refleksją zostawia Państwa doktor nauk medycznych Piotr Niedziałkowski, Centrum Estetyki Medycznej. A w razie chęci poprawy swojego wyglądu to do Piotra odsyłamy do Warszawy.
sześćset dziewięćdziesiąt pięć osiem cztery pięć osiem cztery albo strona estetyka medyczna kropka p l albo ocena zdrowia kropka p l.
Bardzo dziękuję. Ja nazywam się Tomasz Słodki, realizacja Camilo Castro. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.